Wyobraź sobie poranek, kiedy budzisz się nie z uczuciem ciężkości i zmęczenia, ale z energią, którą pamiętasz z czasów swojej młodości. Leżysz w łóżku, promienie słońca wpadają do pokoju, a ty czujesz, że twoje ciało reaguje tak, jak powinno, naturalnie i silnie, bez konieczności sięgania po farmaceutyki, bez stresu i bez planowania wszystkiego z godzinnym wyprzedzeniem. Wiem, że jako mężczyzna po 60 możesz myśleć, że te dni już bezpowrotnie minęły, że fizjologia i wiek mają swoje prawa, których nie da się oszukać. Jednak jako kobieta i lekarka, która od lat zajmuje się męskim zdrowiem i urologią, widziałam w swoim gabinecie setki przypadków, które udowadniają, że jest zupełnie inaczej. Wielu moich pacjentów przychodziło do mnie zrezygnowanych, przekonanych, że ich męska witalność wygasła, podczas gdy w rzeczywistości ona tylko spała, zablokowana przez pewne bariery, które dzisiaj wspólnie usuniemy. To, co Ci dzisiaj opowiem, nie jest kolejną reklamą suplementu diety ani skomplikowaną procedurą medyczną, lecz powrotem do zrozumienia Twojego własnego organizmu, który ma niesamowite zdolności regeneracyjne, jeśli tylko wiemy, gdzie nacisnąć i jak pobudzić odpowiednie szlaki nerwowe. Proszę Cię, abyś został ze mną do samego końca, ponieważ wiedza, którą się podzielę, może całkowicie odmienić Twoje poranki i Twoją pewność siebie, niezależnie od tego, czy masz 60, 70 czy 80 lat. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego z wiekiem Twoja sprawność spada i dlaczego proponowana przeze mnie metoda jest tak skuteczna, musimy użyć prostej, ale niezwykle obrazowej analogii, którą często stosuję, tłumacząc te zjawiska moim pacjentom. Wyobraź sobie wąż ogrodowy, który leży na Twoim trawniku. Kiedy ten wąż był nowy, guma była elastyczna, miękka i sprężysta. Kiedy odkręcałeś kran, woda przepływała przez niego swobodnie, pod dużym ciśnieniem, tworząc silny, stabilny strumień, którym mogłeś podlać najdalsze zakątki ogrodu. Jednak z biegiem lat ten wąż leżał na słońcu, był deptany, zginany i narażony na mróz. Guma stała się sztywniejsza, mniej elastyczna, a wewnątrz mogły osadzić się drobne kamienie czy osad z wody. Teraz, nawet jeśli odkręcisz kran na maksa, woda ledwo ciurka albo strumień jest przerywany. To nie wina wody, to wina przewodów. Dokładnie to samo dzieje się z twoim układem krwionośnym i twoją męskością. Erekcja to nic innego jak hydraulika sterowana przez układ nerwowy. Twoje naczynia krwionośne to te węże ogrodowe. Z wiekiem, przez stres, dietę czy po prostu procesy starzenia, śródbłonek, czyli wewnętrzna wyściółka naczyń, przestaje produkować wystarczającą ilość tlenku azotu, związku kluczowego dla elastyczności. Naczynia sztywnieją, przepływ krwi staje się utrudniony, a sygnał nerwowy, który powinien wywołać natychmiastową reakcję, napotyka na blokadę.
Krew nie dopływa tam, gdzie powinna, w takiej ilości, jakiej potrzebujesz, aby obudzić się rano w pełni sił. Większość mężczyzn w tym momencie popełnia błąd, próbując na siłę zwiększyć ciśnienie, na przykład biorąc silne leki, co jest jak podłączanie pompy przemysłowej do starego, kruchego węża. To ryzykowne i działa tylko na chwilę. Moje podejście jest inne. Zamiast forsować system, my go udrożnimy i zregenerujemy, używając precyzyjnych bodźców, które twoje ciało zna od tysięcy lat. Odkryłam, że połączenie nowoczesnej wiedzy urologicznej z elementami tradycyjnej akupresury daje spektakularne efekty, szczególnie u seniorów, których organizmy potrzebują stymulacji, a nie chemicznego szoku. Rozwiązaniem, które wybrałam dla Ciebie na podstawie tytułowej obietnicy, jest technika stymulacji dwóch konkretnych punktów, które w medycynie wschodniej, a coraz częściej w zachodniej fizjoterapii urologicznej, uznawane są za włączniki przepływu energii i krwi w miednicy mniejszej. Nie musisz być ekspertem od anatomii. Poprowadzę Cię krok po kroku. Te dwa punkty działają jak przycisk resetu dla Twojego układu przywspółczulnego, tego odpowiedzialnego za relaks i rozszerzanie naczyń krwionośnych. Pierwszy z tych punktów, na którym się skupimy, jest kluczowy dla nerek i ogólnej witalności dolnych partii ciała. W tradycji wschodniej nazywa się go Taixi, co można tłumaczyć jako Wielki Potok. Nazwa ta nie jest przypadkowa, ponieważ jego stymulacja ma na celu przywrócenie potężnego przepływu witalności. Aby go znaleźć, musisz usiąść wygodnie, najlepiej na krześle lub na brzegu łóżka, tak abyś miał swobodny dostęp do swoich stóp. Jeśli masz trudności ze schylaniem się, możesz poprosić o pomoc partnerkę, co dodatkowo zbuduje intymność, ale z powodzeniem zrobisz to sam. Skupmy się na wewnętrznej stronie twojej kostki. Znajdź tę wystającą kość po wewnętrznej stronie stopy, to kostka przyśrodkowa. Teraz przesuń palec delikatnie w tył, w kierunku pięty, aż wyczujesz miękkie zagłębienie pomiędzy szczytem kostki a ścięgnem Achillesa. To właśnie tam znajduje się ten magiczny punkt. Jest to miejsce, gdzie często wyczuwalne jest tętno tętnicy piszczelowej tylnej. Technika masażu tego punktu jest prosta, ale wymaga precyzji i cierpliwości. Nie chodzi o to, by naciskać z całej siły i sprawiać sobie ból. Chodzi o rytmiczny, stanowczy ucisk, który wyśle sygnał do mózgu. Połóż kciuk na tym zagłębieniu. Zacznij wykonywać powolne, okrężne ruchy, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wyobraź sobie, że próbujesz rozmasować małe ziarenko grochu ukryte pod skórą. Powinieneś czuć lekkie, przyjemne rozpieranie, czasem wręcz delikatne mrowienie promieniujące w górę nogi. To dobry znak. Oznacza to, że nerw został pobudzony. Masuj ten punkt przez około 2 do 3 minut na jednej nodze, oddychając przy tym głęboko i spokojnie. Oddech jest tu kluczowy, bo dotlenia krew, którą właśnie próbujemy przepompować. Po upływie tego czasu zmień nogę i powtórz to samo na drugiej stopie. Dlaczego to działa? Stymulacja tego obszaru poprawia ukrwienie nerek i nadnerczy, a to właśnie nadnercza produkują hormony kluczowe dla twojego libido i energii życiowej.
To tak, jakbyś czyścił filtr w naszym ogrodowym systemie nawadniania, woda zaczyna płynąć czyściej i szybciej. Ale to dopiero połowa sukcesu. Drugi punkt, o którym zaraz Ci powiem, jest jeszcze ważniejszy, ponieważ działa bezpośrednio na centrum Twojej męskości. Drugi punkt, który jest idealnym uzupełnieniem pierwszego, znajduje się całkiem niedaleko, co czyni tę rutynę niezwykle wygodną do wykonania w jednej pozycji. W medycynie chińskiej jest on znany jako Sanyinjiao, co oznacza skrzyżowanie trzech yin. To miejsce jest potężnym węzłem komunikacyjnym dla Twojego ciała, ponieważ krzyżują się tu meridiany śledziony, wątroby i nerek. Dlaczego to dla Ciebie ważne? Ponieważ wątroba odpowiada za magazynowanie krwi i regulowanie jej przepływu, a śledziona za produkcję energii. Aby znaleźć ten punkt, przyłóż cztery złączone palce swojej dłoni, wskazujący, środkowy, serdeczny i mały, poziomo nad kostką przyśrodkową, tą samą, którą lokalizowaliśmy wcześniej. Punkt znajduje się tuż nad górną krawędzią Twojego palca wskazującego, tuż za kością piszczelową. Kiedy tam naciśniesz, możesz poczuć wyraźną tkliwość, a nawet lekki ból. To normalne i świadczy o tym, że w tym obszarze jest blokada, którą musimy rozmasować. Jeśli czujesz ból, bądź delikatny, ale konsekwentny. Masowanie tego miejsca działa jak otwarcie tamy dla rzeki, która chce wpłynąć do miednicy. Poprawiając krążenie w tym rejonie, bezpośrednio wpływasz na ukrwienie narządów płciowych. Proszę Cię, abyś masował ten punkt również przez 2 do 3 minut na każdej nodze, wykonując ruchy okrężne lub stosując metodę uciskania i odpuszczania. Wyobraź sobie, że każdym naciśnięciem wysyłasz falę ciepła i krwi w dół ciała. To właśnie to ciepło i swobodny przepływ są kluczem do porannej reakcji, o której marzysz. Cała sesja obejmująca oba punkty na obu nogach zajmie Ci nie więcej niż 10 do 12 minut. To mniej niż czas, który poświęcasz na obejrzenie wiadomości w telewizji, a korzyści są nieporównywalnie większe. Kiedy najlepiej to robić? Z mojego doświadczenia klinicznego wynika, że najlepsze efekty osiągają mężczyźni, którzy wykonują ten rytuał wieczorem, tuż przed snem. Dlaczego wieczorem? Ponieważ stymulacja tych punktów wycisza układ nerwowy, redukuje poziom kortyzolu, hormonu stresu, który jest największym wrogiem testosteronu, i przygotowuje organizm do nocnej regeneracji. To właśnie w nocy, podczas fazy snu REM, twój organizm testuje hydraulikę, wywołując erekcje nocne. Jeśli udrożnimy te szlaki przed zaśnięciem, rano obudzisz się z efektem tej nocnej pracy. Pamiętaj jednak, że natura nie działa jak pigułka, która daje efekt po godzinie, ale przestaje działać po 4. To proces naprawczy. Nie zrażaj się, jeśli po pierwszej nocy nie zobaczysz spektakularnej zmiany. Daj sobie czas. Daj sobie 2 tygodnie codziennej, sumiennej pracy z tymi dwoma punktami. Traktuj to jak higienę, tak jak mycie zębów. Po kilku dniach zauważysz, że śpisz głębiej. Potem zauważysz, że masz więcej energii w ciągu dnia.
Aż w końcu nadejdzie ten poranek, kiedy obudzisz się i poczujesz tę dawną, zapomnianą twardość. Chcę Ci też przypomnieć o jednej bardzo prostej rzeczy, która wspomaga ten masaż – woda. Nasz wąż ogrodowy z analogii potrzebuje płynu, żeby działać pod ciśnieniem. Jeśli jesteś odwodniony, krew jest gęsta i żadna stymulacja nie pomoże jej szybko dopłynąć na miejsce. Wypij szklankę wody z odrobiną soku z cytryny rano i dbaj o nawodnienie w ciągu dnia. To paliwo dla Twojego układu krwionośnego. Jesteś w wieku, który zasługuje na szacunek, ale to nie znaczy, że musisz rezygnować ze swojej męskości. Twoje ciało ma niesamowitą pamięć komórkową. Ono wie, jak być sprawne, potrzebuje tylko, żebyś mu o tym przypomniał, usuwając blokady, które narosły przez lata. Te dwa punkty na twoich nogach to klucze do twojego własnego potencjału. Masz je zawsze przy sobie. Są darmowe i bezpieczne. Wzięcie zdrowia we własne ręce to najbardziej męska rzecz, jaką możesz zrobić. Nie pozwól, by statystyki czy stereotypy o starzeniu się definiowały to, jak się czujesz we własnej skórze. Spróbuj tej metody dzisiaj wieczorem. Połóż się wygodnie, wycisz myśli i połącz się ze swoim ciałem. Zaufaj procesowi i swojej biologii. Jestem pewna, że będziesz zaskoczony tym, jak wiele witalności wciąż w tobie drzemie. Jeśli czujesz, że ta wiedza jest dla ciebie wartościowa i chcesz lepiej zrozumieć, jak dbać o swoje męskie zdrowie w naturalny sposób, zachęcam cię do pozostania ze mną na dłużej. Subskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, w których będziemy odkrywać kolejne tajemnice męskiej fizjologii. Zostaw też łapkę w górę, jeśli zamierzasz wypróbować tę metodę. To dla mnie sygnał, że chcesz więcej takich praktycznych porad. Życzę Ci zdrowia, wytrwałości i wspaniałych, pełnych energii poranków. Do zobaczenia w kolejnym materiale.